Bum, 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 bang, słuchajcie, jest konkurs na iPhone'a osiem, co musisz zrobić? Wbijasz w link w opisie, pierwsza linijka, masz link, tam robisz zadania, czyli obserwujesz nasze Instagramy i później liczysz na to, że wygrasz, aż na pewno wygrasz, ale i tak, to właśnie ty będziesz w ty, to, tym zwycięzcą, więc spróbuj, odbieraj punkty, zapraszaj znajomych i wracamy do filmu. Hej, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym materiale z Brawl Stars, ale troszeczkę inaczej, wraz ze mną jest Yoshi.
No, dzień dobry, witam serdecznie. Napiszcie w komentarzu, co jedliście dziś na śniadanie.
Na przykład, co jedliście na śniadanie, słuchajcie, dzisiaj Brawl Stars, ale będziemy oglądali, będziemy reaktowali na animacje z Brawl Stara, bo jest mega dużo fajnych animacji, e, śmiesznych animacji i dlaczego by wam ich nie pokazać? O- Oczywiście link do samych animacji macie w opisie, jakbyście chcieli właśnie sprawdzić e, więcej tych animacji. A my no co, panie Yoshi, no chyba zaczynamy, ale chyba pan chce coś jeszcze powiedzieć naszym kochanym widzom.
No właśnie, słuchajcie, zostawcie tutaj, e, hmm, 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 jak będzie osiem tysięcy łapek w górę, to Hadesiak nagra kolejny odcinek tego typu na swój kanał, e, no i też subskrybujcie, bo, bo, bo żeby nie ominąć go.
Bo, bo subskrypcje są fajne. Dostaniecie ciastko.
Bo subskrypcje są fajne.
I jest nowy dźwięk subskrypcji podobno. Patrzcie, jak naciśniecie za trzy, dwa, jeden. Napiszcie w komentarzu, jaki dźwięk wam wyszedł. No a my zaczynamy. Jesteś gotowy?
Czy jeszcze jak? O!
O, mamy, mamy kaktusa i mamy ludzi.
O!
Mamy nowe skiny, nowe skiny, czego oczywiście Supercell nie robi.
No, to tak, no, szczególnie, ej, ten Spike to też jest nowy skin chyba. O, uwaga.
Eee, ten, ten, nie, nie no, ten Spike jest prowadzącym i tu mamy, mamy Leona i Nitę.
Ja wiem.
O, ta Nita jest creepy. Ba <laughs> Ten niedźwiedź, Jezu!
Jezus Maria. O Jezu. Co tu się?
Ej, ten niedźwiedź bardzo mi przypasił, nie?
Okej. Okay. Też uwaga. Leon.
Ej, czte, cztery propozycje na skina, nie? To jest... To jest coś, co Supercell mógłby zrobić.
I to? No, w sumie to prawda. O, i, to, i tą propozycję widziałem już.
Uuu!
Widziałem już gdzieś. Jest mega fajna.
Ej, to jest mega! Ja bym grał. Nawet jakby za pięćset gemów był.
Też bym grał. Też bym grał. No, no i...
No i, no i, no i wszyscy, wszyscy tak powinni reagować.
No i, no i dobrze, no, no i...
Napisz na przykład, który skin Leona by ci tobie się podobał, nie? Rekin, ej, też jest taki fajny, naprawdę.
O, to też widziałem, to też widziałem. Mega jest fajne.
No, ni, Nicie też się podoba, no to chyba coś jest nasz...
Mega fajne.
<laughs> Ten misiek jest zirytowany totalnie.
Ona, ona, ona wkurzają się, bo, bo dostaje lepsze skiny od nich.
No w sumie tak.
O! O!
Ale jakby nie pasuje to do Leona trochę. Ale, ale publiczność kocha.
O, ludzie.
Ten kaktus.
Kozackie są te animacje.
Ej, naprawdę.
O!
To, to nie jest samuraj.
<laughs>
I cyk.
I...
O.
Eee,
O majła, Yushindeiru. <laughs>
ja bym, grałbym każdym, wszystkimi naraz bym grał, ale nie da się.
No niestety. Najbardziej mi siadał ten samuraj i ten e, też.
Smoki ninja są fajne, dla mnie, nie? Przynajmniej. Tu macie ankietę, możecie sami e, zagłosować, no nie? No i wszystkie przeszły, na co, co Nita się... Co Nita nam pokaże, no.
Co oni tam nam pokaże? Okej.
Te, też...
Okay. <laughs> Okej.
O! Ej, to jest ciekawe, że publiczność tutaj e, też głosowała, nie?
No, uwaga. I uwaga.
Hmm. Okej?
Okej.
Wait, what? You're kidding me!
Okay. <laughs>
Okay.
I uwaga, a misio?
No, no właśnie...
Uwaga.
Albo ona go musi zrespić w sumie, nie? A...
No jej.
O Jezu!
No jej, biedny misiek.
Biedny misiu. Ale ta Nita jest... O!
O.
O!
O.
A, to, to już chyba wiemy, kto wygrał.
No już wiemy, kto wygrał chyba.
Już wiemy, kto wygrał. Czemu ta lampa wygląda jak ten... E, co takie zwierzęta? Jezu, e, z garbami. Wielbłądy. <laughs>
Wielbłądy. Zwierzęta z garbami. Co tu się dzieje?
Wie, wiele błędów. Ja, ja, ja tak sobie wyobrażam zawsze Karla, nie?
No.
Okej?
Okej. Co jest?
Okay? O nie, to jest takie smutne. <laughs> Ten dżin!
O. O nie.
A, bo, bo, bo umarł.
O patrz. Teraz się wkurzyła.
Pa, Rage. Ta, ta lampa wygrywa.
<laughs> Lampa, lampa winner.
Ta lampa wygrywa wszystko.
No, lampa winner. Dobra, uwaga. <laughs>
Nie, nie starczy zasięgu? A jednak!
O! O! Co on ci zrobił?
O, on nic nie zrobił.
O! No i co?
A.
A.
A, to...
A, okej, okej.
A, a, o, dobra, okej, jasne.
Botany for the win!
Co my tutaj mamy? Wagon.
Ej, ale jakie... F, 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 fajna, fajna opcja w ogóle, nie? Przyjeżdżają na taktyczną ustawkę i leją się.
No, normalnie. Wow!
O!
Ej, ale tam się, ale ja chciałem zobaczyć, co się tam będzie działo.
Też chciałem. Czemu ona ma różowe?
Czemu ma różowy? Ona ma stanik różowy?
No. O, ultimate.
<laughs> Ja, ja, ja zawsze mam taką minę, jak ta, ta odpala.
Oj, oj, oj. O!
O!
O nie!
Nie, nie, nie robi się.
Zakryjcie oczy. Cyk. Oj.
Ej, czy coś takiego naprawdę działa, czy nie?
Nie, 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 nie. Oj.
<laughs> Ci oberwali jeszcze.
Ci się wywalili. Nie, takie coś nie działa, niestety.
No właśnie tak się zastanawiałem, a to byłoby fajne w sumie.
No.
I ten kijek.
<laughs> O Jezu.
Hello!
Ultimate się nie skończył wreszcie?
No właśnie tak chyba dziesięć lat będzie trwał. A, okej.
O!
No to czyli się nie skończył.
Czy się nie skończył?
Wiemy, co się da dalej stało. Okej, mamy Bula. I Piper. O Jezu, biedny Barley.
Ojej.
Ej, ale to typowo każdy gracz w to, nie?
No. O, o, o. Ej.
To są jej wyobrażenia?
O Jezu. E, chyba tak.
Tak.
Tak, tak, tak. To są wyobrażenia.
Stick a fork in it.
Aha, teamują się. O. Ej, dobre.
Ej, ale to jest typowe, to jest typowe, nie?
<laughs> Ej. O.
Troll życia! Ej, ta widownia się troszeczkę nam zmieniła tutaj w tym.
No.
O, i mamy te, mamy jury.
Mamy jury. Aha. O.
O! A no tak, bo nigdy nie było widać w ogóle twarzy tej, e, jakiej tam, Tary.
Tary.
Cześć.
No.
You grow, girl.
Dobra, uwaga. Jakie będą tutaj propozycje skinów?
Okej.
To takie spoko.
Taki w sensie taki nic nadzwyczajnego, ale to jest taki pasuje do niej.
No.
Ja dałbym e, taką siódemkę.
No ja bym dał taką piątkę, czwórkę, coś takiego. Okej, uwaga.
Tara ma bardzo ten... E...
<laughs> O Jezu.
<laughs> O Jezu! O Jezu! Uuu!
O.
No w sumie tak, tutaj jej twarz można każdą podpisać, ale czemu ma kij baseballowy?
Ale... No... Też nie wiem. Nie wiem, zupełnie...
W sensie... Mogłaby rzucać piłkami jak już nie, ale...
Zupełnie to... Nie, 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 to się tak...
Nie, w ogóle ta kocia morda tej e, Jessie. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
<laughs> Zwróciłem. Uwaga. Co teraz? O, okej, pool party takie.
Okej. W sensie, artowo to jest fajne, ale do, do gry to raczej...
<laughs>
Dobra, nieważne. Jury miał... On wygląda jak...
Ojej.
Jak małpy dwie, nie?
No. Typical. Okej.
<laughs>
No!
No i po co się sprzeczać?
Nieładnie. Bajki z morałem.
Bajki... Tak, bajki z mor... <laughs> Ci są tamten. No i okej, moi kochani, to jest na tyle. Dajcie znać, czy chcecie więcej animacji, oczywiście łapką w górę, komentarzem. Mi te animacje bardzo się podobały. Jak chcecie więcej animacji z Yoshim, to też dajcie znać. I u Yoshiego również będzie animacja ze mną. Jeżeli byście chcieli obczaić, to oczywiście zapraszam, więc trzymajcie się do kolejnych materiałów.
Dokładnie.
No i cześć!
Elo!